Cześć, siemano, witamy Was w kolejnym odcinku. Witam Was ja, witam Was Krzychu.
Siema.
Jesteśmy dzisiaj na pierwszym lodzie, może nie pierwszym, bo byliśmy ostatnio, ale była kaplica, nie złowiliśmy nic, nie mieliśmy ochotki. E, dzisiaj jesteśmy przygotowani, mamy ochotkę, mamy rozpraszacz, mamy jakąś zanętę, jakby trzeba było, ale wydaje mi się, że i tak nie będzie potrzebna. Jesteśmy na lodzie, udało się w końcu wejść, długo wyczekiwaliśmy. Mamy nadzieję, że dzisiaj coś połowimy, że będą jakieś branka, że uda się złowić jakiegoś okonia. Krzychu się bierze już do wiercenia dziur. Nie przeciągam, zapraszamy Was do oglądania, odpalamy.
Tak, Krzychu wywiercił sobie trzy dziury, jedną tu, drugą tam, trzecią tam. Ja byłem tutaj wczoraj troszkę się rozejrzeć, jak warunki z lodem i też mam wywiercone kilka dziur. Tu jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Z siedem dziur mamy ogólnie do obskoczenia, więc bierzemy się za łowienie. Idziemy sobie na szybciora, wymieszamy zanętę z jokersem, bo tak jak mówiłem, mamy zanętę typowo, typowo zimową. Ochotka Joker, zaraz wam pokażemy, jak to wszystko wygląda. Do tego na pewno dorzucimy jeszcze żywego Jokersa, troszeczkę ochotki, bo wszystko mamy. No i ciepniemy sobie do dziur, żeby tutaj te rybki znęcić i je tutaj u nas zatrzymać.
Zimowa Starfish.
<laughs> Zimowa. <laughs> Taka zanęta, tak jak widzicie.
Ochotka Jokers.
Ochotka Jokers. E, no nic, sypiemy do wiadra, wymieszamy z Jokersem i jazda, nie?
Pewnie.
Po okonie. Jokers żywy jeszcze w ogóle? Pewnie, że żywy. Mamy do tego jeszcze rozpraszacz. Ja, piękny, nie?
Piękny.
Fajny, nie? W wabiku, w wabiku zamówiony. Więc jakbyście szukali tutaj chłopaki z Jastrzębia, to w wabiku normalnie da się, da się zamówić. I ochotkę, i Jokersa, wszystko na zamówienie. Chłopaki dowożą w piątki zawsze do odbioru, więc zapraszają.
Jokersa na pewno troszkę jeszcze powrzucamy sobie tak, czystego, gołego, bez żadnej zanęty. W sumie to nawet chyba na początku nie będziemy nęcili, tylko idziemy, przysiądziemy na chwilę nad dziurą, zobaczymy, czy coś się dzieje. Jeżeli nic się nie będzie działo, to będziemy nęcić. Jeżeli zanęta i Jokers nie pomoże, będziemy wiercić dziury w innych miejscach, będziemy szukać ryb. Lód jest chyba na tyle bezpieczny, że tutaj przy brzegu, kurczę, można śmiało wchodzić. Ta je moja bałałajka. O kurwa. <laughs> Jeszcze, jeszcze trochę strzela, jak się kurczę dwieście kilo na lód wpieprzy, no to no to strzela, strzela. Dobra, idziemy chytać. No i tak wygląda moje sprzęciwo. Przez wszystkich na pewno znane. Bałałajeczka z kiwokiem na końcu, takim dosyć delikatnym. Na końcu malutka, malutka mormycha. Na to pójdzie kilka ochotek i do dziury hop. Ochotkę nosimy za pazuchą, bo zamarznie.
A najlepsze są ciepłe robaki, nie?
<laughs> Z buzi?
Trzeba ogrzać.
I na haczyk. <laughs>
Tak, i ciepłego na haczyk.
To było gdzieś tam, nie?
Pomiętolić.
<laughs> Tylko nie wysysać, kurwa.
Nie wysysać.
<laughs> Bo ochotka delikatna. Tak, słuchajcie, mamy pierwszą rybkę. Miniaturowy, bo miniaturowy, ale jest okonik. Taka bestia. Pierwsza ryba. Pierwsza rybka sezonu podlodowego dwa tysiące dwudziestego drugiego. <laughs> Jest. Miniaturowy. <laughs> Leci z powrotem do... Zobaczcie, ten taki. A, większy już od tamtego. Piękne branie, pięknie się pokazał. Ta, tata zadowolony. <laughs> Pierwszy lód Krzycha w tym, w, w tym w życiu w ogóle i... No zobaczcie, Krzychu ładnego leszczyka złowił.
Coś tam mamy. O, Lechu. Ja też nie mogę być gorszy od Krzycha. I, i Leszek się trafił. Lesiot. Do dziury. No, Krzychu, kolejne branko na spławiczek. I to. A, <laughs> ale szarpała tym spławikiem, co? Taka pizdra mała, ty. Pokaż ją. To nie, to jest płotka chyba, co? Płotka, bo pomarańczowo ma, nie? O, miniaturka płotka. <laughs> Idę, patrzę, mówię, spławika nie ma, mówię, co jest grane, kurde. <laughs> No, ale coś się dzieje, nie? Najważniejsze, co? Ach, kolejna rybka. Płoteczka. A przyatakowana chyba przez coś. Łuski starte. Do wody. Ja, Krzychu tutaj z kolejną rybką na spławiczek. Płoteczka taka miniaturka, malutka, pokażę.
Taką mamy sztukę. O, połknęła głęboko.
Ach, kurde, zaś coś dużego, ty patrz. Patrz, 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 urwał się, kurde, szczupak.
Powoli to ciąg.
Nie ma, odgryz. <laughs> A widziałem go, kurde, ty, duży był. <laughs> Odgryz mi, kurde, ten.
Nie masz?
Nie mam, odgryz. Jak już w sumie pewnie widzieliście, to drugi raz mi w tej samej dziurze. Wcześniej prawdopodobnie też szczupak, teraz go akurat widziałem, ty zestaw mi odciął.
Ech. Coś sobie stąd wybierzemy. Już wam pokazuję, jaki mam piórniczek, jakie mam przynęty. No, trochę się już tego nagromadziło. Tak, słuchajcie, my się już zwijamy do domu. Mamy prawie godzinę dwunastą. Pierwszy lód możemy zaliczyć do wypadów udanych. Udało się złowić, nie? I okonki jakieś, i płotki brały, i jakiś leszczyk. No jeden kurczę zestaw poszedł się pieprzyć, niestety, ale moja ulubiona mormycha obcięta prawdopodobnie, no wydaje mi się, że to był szczupak taki około, nie wiem, trzydziestu czterdziestu może centymetrów, nie większy, bo drugi raz mi się pokazał, pierwszym razem nie podciągnąłem go nawet do góry, ale wypluł, a drugi raz już było ciach i po, po mojej ulubionej mormyszce. Niestety. No co, mamy nadzieję, że film wam się podobał, zachęcamy do komentowania, lajkowania. No a my co, widzimy się za tydzień o godzinie dwudziestej na kanale Lubię to Wędkarstwo. Do zobaczenia.